Dusi. I nikt tego nie dostrzega, nie mówi się już, bo to już było powiedziane, a kiedy to było, nikt nie słuchał. Tylko puste odpowiedzi, tylko pośpiech, by zmienić temat. Teraz cisza stała się normą, nie z wyboru, ale z rezygnacji. Coś utkwiło w piersi, ale już nie wiadomo co, tylko że ciąży. Pragnienie krzyku istnieje, ale strach przed reakcją powstrzymuje i ciało kumuluje wszystko. Mowa się dławi, ton się zmienia, wzrok twardnieje, oddech zawodzi. To nie jest kaprys, to nie dramat, to nagromadzenie. Przywykli do milczenia, tną to, co czują, unika się mówienia, zapobiega się odrzuceniu, zanim jeszcze zdanie opuści usta. To choruje, przekształca ciało w pole minowe, a ci, którzy współżyją, nie dostrzegają, bo cisza też stała się ochroną. Ale ciało daje znaki, w oddaleniu, w twardości, w braku blasku. Pewnego dnia wybuchnie, czy to w eksplozji, czy w załamaniu, czy z kimś, kto nigdy wcześniej nie słyszał, bo ten, kto powinien słuchać, zignorował. To nie przesada. To po prostu za długo trzymania wszystkiego w sobie, próbując utrzymać kontrolę, próbując wyglądać dobrze, ale już zaczyna wypływać. W ciszy, w spojrzeniu, w pośpiechu ucieczki. Jest zbyt wiele prawdy utkwionej, jest zbyt wiele bólu schowanego, jest zbyt wiele pilności wewnątrz. I kiedy ktoś pyta, wszystko w porządku? Odpowiedź przychodzi automatyczna. Tak. Ale w środku nic nie jest w porządku. Udawanie kosztuje drogo. Milczenie rani, a noszenie ciężaru samemu ma swoje ograniczenia, ale ciągle się tam jest, w tym samym miejscu, próbując nie ustępować, próbując się nie załamać. Tylko że już się rozpadło, tylko że już to jest oczywiste, a ten, kto widzi z wrażliwością, dostrzega, czuje, słyszy nawet to, co nie zostało powiedziane. To nie jest słabość, to jest wyczerpanie, to jest nadmiar. To zbyt wiele ciszy w ciele, które tylko chciało być wysłuchane. Jest coś utknięte w gardle kogoś, kto za dużo milczy. Dusi i nikt tego nie dostrzega. Nie mówi się już, bo próbowało się wcześniej, ale nikt naprawdę nie słuchał, tylko odpowiedzieli lub zmienili temat. Teraz cisza stała się normą. Nie z wyboru, ale rezygnacji. Coś gromadzi się w środku. Nie wiadomo już, co to jest. Tylko to ciężar. Pragnienie uwolnienia istnieje, ale strach paraliżuje, a ciało zatrzymuje wszystko. Mowa zastyga, ton się zmienia, spojrzenie twardnieje, oddech staje się powściągliwy. To nie jest fanaberia, to nie jest dramat, to nadmiar. Przywyka się do milczenia, tnie się to, co czuje, unika się mówienia, wyprzedza się osądy, zanim słowa zdążą nabrać kształtu. To boli. Ciało staje się ograniczeniem. Wszystko zaczyna być sztywne.
A ten, kto patrzy z zewnątrz, nie wyobraża sobie wysiłku, by trwać. I nie krzyczy się, nie mówi się, nie otwiera się, bo nauczono się, że otwarcie boli bardziej niż ukrywanie, bo za każdym razem, gdy się próbowało, odpowiedzią była nieobecność lub lekceważenie. Ból nie jest związany z czymś konkretnym. To nagromadzenie wszystkiego. Wszystkich razy, gdy się połknęło to, co chciało wyjść. Wszystkich słów, które umarły przed narodzinami. A teraz czuć tylko węzeł, ucisk w środku gardła, napięcie, które nie ustępuje, zmęczenie wykraczające poza ciało. Ale nikt tego nie widzi, bo stało się za dobre w udawaniu, że wszystko jest w porządku. Za dobre w ukrywaniu, w utrzymywaniu rutyny, w uśmiechaniu się, podczas gdy wewnątrz się rozpada. Udawanie stało się instynktem, ukrywanie stało się obroną, ale ciało czuje i zaczyna dawać znaki. Zniknięcia, odległości, subtelne zmiany, dotyk maleje, spojrzenie gubi się. Odpowiedzi stają się automatyczne i choćby się starało iść do przodu, coś w środku zastyga. Nie da się już długo udawać, bo są rzeczy, które nie wytrzymują dłużej. Są uczucia, które już się nie mieszczą. Są bóle, które nie akceptują ignorowania. Wyczerpanie pokazuje, jak bardzo przekroczyło się własne granice, a gardło upiera się, by powiedzieć, nawet bez dźwięku, że coś trzeba powiedzieć. Ale jak to powiedzieć, gdy wszystko, co wcześniej zostało powiedziane, zostało zignorowane? Jak zaufać znowu, gdy każda próba stała się blizną? Dlatego woli się milczenie, mimo bólu, mimo choroby. I to nie jest tchórzostwo. To ochrona, to emocjonalne przetrwanie. Ale w końcu przelewa się, zawsze się przelewa. Może w geście agresji, może w niespodziewanym załamaniu, może w stłumionej spowiedzi skierowanej do kogoś, kogo się ledwie zna. Bo ten, kto powinien był słuchać, nie słuchał. A jeśli mówił, nikt nie słyszał. Zostaje się tak, z zaciśniętym sercem, z zawodzącym głosem, a świat kręci się, jakby wszystko było w porządku. Ale nie jest. Nie jest. Nosi się ciężar, którego nikt nie widzi. Utrzymuje się coś, co już dłużej nie wytrzymuje. Coś wewnątrz domaga się uwolnienia. Coś, co nie zgadza się już być ignorowane. To nie chodzi o chęć zwrócenia na siebie uwagi. To tylko potrzeba bycia człowiekiem. Mieć przestrzeń do odczuwania. Móc pozwolić sobie na załamanie bez strachu. Ale nikt nie oferuje tego miejsca. Nikt nie podtrzymuje tej uwagi. Dlatego milknie się. Dlatego twardnieje się. Dlatego oddala się. Aż stanie się niemożliwe, by powrócić. Aż zapomni się imienia tego, co się czuje. Ale nawet bez imienia wciąż jest. Obecne, namacalne, uciążliwe. Niektórzy nazwaliby to smutkiem, inni lękiem, ale w głębi to tylko nadmiar ciszy w ciele, które chciało krzyczeć, a nikt tego nie zauważył. Lub udawali, że nie zauważyli, Ale to wszystko tam jest, w szczegółach, w najdłuższych ciszy, w braku blasku w oczach, w pragnieniu snu tylko po to, by przestać czuć. Tak to się dzieje, gdy za długo się milczy. I może jeszcze nie eksplodowało. Ale już się przelewa, powoli, prawie niedostrzegalnie, ale nieuniknione, bo ciało nie kłamie. A gdy ciało zaczyna mówić, już nie ma kontroli, bo to jest realne, to bardziej powszechne niż się wydaje. Ale nikt nie ma odwagi tego powiedzieć. I to właśnie dlatego wciąż się to dzieje. Cisza nie niepokoi, więc się ją utrzymuje. Uśmiecha się, by nie martwić. Powoli się znika, by sprawdzić, czy ktoś zauważy, ale rzadko kto to zauważa. Prawie nigdy nie pytają szczerze, a gdy pytają, nie słuchają naprawdę. Dlatego uczy się przetrwać w milczeniu, aż milczenie przestaje być bezpieczne. A gdy to się zdarzy, już nie wie się, co robić, tylko wiadomo, że już nie da się tego dłużej trzymać. I w tej chwili wszystko w środku zaczyna grozić załamaniem się. Nie wiadomo, jak to się skończy. Czy wyjdzie w formie łzy, czy furii. Czy będzie to wybuch, czy ciche wyczerpanie. Ale na pewno wyjdzie, bo ciało już nie chce dłużej tego skrywać. Bo dusza już nie znosi ciągłej ochrony. Nie ma już energii, by podtrzymywać funkcjonalną maskę. Tę, która szybko odpowiada na wiadomości, mówi wszystko w porządku. Która ciągle dostarcza to, czego oczekują. W środku nie ma już tego. Jest tylko ciągłe poczucie, że wszystko jest na skraju załamania i każde małe wymaganie, każdy brak wrażliwości, każda obojętność tylko potwierdza to, co już się czuje. Nikt tak naprawdę nie słucha. I tak zaczyna się znikać. Najpierw z własnej woli, potem z więzi, potem z własnego ciała. Przestaje się czuć, unika się mówienia, znika się powoli, aż w końcu patrzy się w lustro i już się siebie nie rozpoznaje. To nie chodzi o brak wdzięczności, to nie chodzi o niedocenianie tego, co się ma. Chodzi o zmęczenie, o bycie zbyt obecnym dla innych i zbyt nieobecnym dla siebie. O trzymanie za mocno tego, co boli, tylko po to, by uniknąć dyskomfortu innych. O rezygnowanie za dużo, aż nie zostanie nic do zatrzymania w sobie. A gdy nie zostanie już nic, obojętność się zagnieżdża. Nie jako wybór, ale jako konsekwencja. Traci się zdolność do reakcji, traci się impuls, by szukać pomocy, traci się nawet chęć bycia zrozumianym. Tylko pragnie się spokoju. Nawet jeśli miałoby to być w milczeniu, nawet jeśli miałoby być z daleka, nawet jeśli miało być z dala od wszystkiego. I nikt tego nie dostrzega, bo świat wymaga produktywności. A ci, którzy nadal funkcjonują, nawet rozczłonkowani, są traktowani jak silni. Ale to nie siła, to rozpacz. To strach przed złamaniem i niemożnością powrotu. To strach przed mówieniem i byciem zignorowanym. Znowu. Więc nadal się milczy. Ale w środku Ciało już zaczęło krzyczeć. W sposób subtelny, tak, ale dostrzegalny. W braku apetytu, w nawracającej bezsenności, w ciągłym napięciu mięśni, w trudności z głębokim oddychaniem. To ciało mówi to, czego usta już nie potrafią wyrazić, bo kiedy zbyt długo panuje milczenie, ciało mówi. A gdy ciało mówi, to dlatego, że dusza już błaga o przestrzeń. Nie po to, by natychmiast się leczyć, ale by po prostu być dostrzeganą, bo jest taki rodzaj uzdrowienia, który nie zaczyna się od rozwiązań. Zaczyna się od obecności. Kogoś, kto zauważy. Kogoś, kto powie wszystko w porządku, jeśli nie jest w porządku. Kogoś, kto nie prosi o wyjaśnienia, kto po prostu zostaje, zostać. To jest to, czego prawie nikt nie robi. Zostają, aż rozmowa stanie się niewygodna. Zostają, aż emocje wydają się zbyt intensywne. Zostają, aż cisza zaczyna przeszkadzać. Potem znikają. I dlatego cisza stała się strategią, bo mówienie stało się zbyt ryzykowne. A wszystko, co zostało zignorowane raz, staje się traumą. A trauma nie krzyczy, ona się powtarza. Powtarza się w sposobie kochania, w strachu przed zaufaniem, w tendencji do izolacji, w trudności z proszeniem. Kto był zbyt długo uciszany, uczy się nie oczekiwać już niczego. Ani od siebie, ani od innych. I wtedy zaczyna się żyć w trybie przetrwania, robiąc minimum potrzebne, unikając tego, co boli, ignorując to, co pulsuje, ale nawet gdy się ignoruje i ból nie znika, on tylko zmienia miejsce, odejmuje emocje i idzie do ciała, odejmuje pamięć i staje się rutyną, odejmuje umysł i przechodzi na skórę. I nagle nic już nie ma sensu. Rzeczy tracą blask, słowa tracą smak, życie traci dźwięk. Nie chodzi o depresję natychmiastową, to stopniowa utrata sensu, bo nikt nie wytrzyma życia bez przestrzeni, by być. A gdy nie ma słuchu, nie ma ekspresji, a bez ekspresji zostaje tylko represja, cisza ciężka, pierś się zaciska, gardło się zaciska, a świat wciąż pyta, wszystko w porządku? Czekając, by usłyszeć, tak, w porządku. Ale nie jest. Tylko nikt tak naprawdę nie chce wiedzieć. Chcą tylko uwolnić się od ciężaru. Dlatego kłamie się, dlatego się przebiera. Aż do momentu, gdy już nie można dłużej wytrzymać i gdy przychodzi ten moment, coś się łamie. Nie na zewnątrz, wewnątrz. Jest punkt, który, gdy zostanie przekroczony, nie ma już powrotu. I to właśnie tam zaczyna się mówić prawdę. Nie słowami, ale nieobecnością. Z zniknięciem, z najgłębszą ciszą, z emocjonalnym dystansem. Bo nie ma już energii, by wyjaśniać, tylko chęć, by już nie czuć. Ale wciąż są ci, którzy dostrzegają, nawet w milczeniu, nawet w oddaleniu, nawet bez wyraźnego ostrzeżenia. Ktoś z obecnością, ktoś z prawdziwym słuchaniem, ktoś, kto czuje to, co nie zostało powiedziane.
I ta obecność, gdy się pojawia, jest jak podmuch. Ulga prawie niedostrzegalna, ale mówi, nie jesteś szalony. To wszystko ma sens. I czasami tego właśnie się potrzebuje. Kogoś, kto nie zmusza do poprawy. Kogoś, kto nie mówi, musisz z tego wyjść. Kogoś, kto tylko mówi, zostań, jestem tutaj. Tego rodzaju obecność leczy bardziej niż jakakolwiek rada, ale jest rzadkością i dopóki nie przyjdzie, pozostaje tylko cisza, ale nawet w milczeniu ból trwa. I pewnego dnia wszystko, co zostało uciszone, znajdzie swoje ujście. Nawet jeśli to będzie powoli, nawet jeśli będzie bolesne, by się wydostać, nawet jeśli nie będzie już nikogo, kto słucha. Bo przychodzi moment, gdy nie milczy się już więcej, nawet jeśli to będzie krzyk, nawet jeśli to będzie płacz, nawet jeśli to będzie tekst jak ten, ale wychodzi, bo musi wyjść, bo nie da się tego dłużej dźwigać, bo ciało już nie chce tego nosić. A jeśli wciąż są tacy, którzy to czytają, to dlatego, że coś w środku także musi wyjść, coś, co było połknięte przez zbyt długi czas, coś, co nie zostało powiedziane, ale próbuje być usłyszane. I być może, tylko być może, no to jest początek jakiejś uwolnienia, nawet jeśli bez dźwięku, nawet jeśli bez nazwy, nawet jeśli bez formy. Ból wciąż stara się poruszać, nie z wyboru, ale z potrzeby. Bo przychodzi moment, w którym nic więcej nie rozprasza, nic więcej nie wypełnia, nic więcej nie tłumi. To, co było ignorowane wewnętrznie, zaczyna wedrzeć się na zewnątrz. Traci się koncentrację, traci się sen, traci się cierpliwość. I wszystko, co wcześniej wydawało się łatwe, teraz wydaje się kosztować zbyt wiele. Uśmiechanie się wymaga siły. Odpowiedź na prostą wiadomość pochłania energię. Wstanie z łóżka staje się wysiłkiem, którego nikt nie rozumie. Ale nie można tego nikomu wyjaśnić, bo nikt nie chce słuchać. Albo może chce, ale nie wie, jak się zachować. Więc milczy się. A gdy pytają, co się dzieje? I przychodzi ta automatyczna odpowiedź. Nic, po prostu jestem zmęczony. Ale to nie zmęczenie, to ciężar, to przeciążenie emocjonalne, to nagromadzone wspomnienia, to są zdania, które wciąż bolą, nawet po latach, niezakończone sytuacje, które wciąż echem wracają, obecności, które zostawiły zbyt wiele nieobecności. A najokrutniejsze jest to, że czasem zaczyna się wierzyć, że problem jest wewnętrzny, że błąd jest osobisty, że ból jest winą. Nie jest. To tylko wynik wszystkiego, co zostało wchłonięte. Wszystkiego, co chciało się powiedzieć i nigdy nie było to dozwolone. Jest moment, w którym to staje się oczywiste. I to nie dlatego, że sytuacja się pogarsza. To dlatego, że postrzeganie się zwiększa. Zaczyna się dostrzegać małe zdrady, te, które wydawały się normalne. Zaczyna się dostrzegać milczenia, które bolały bardziej niż jakikolwiek krzyk. Zaczyna się dostrzegać, jak bardzo się zniszczyło, aby być akceptowanym.
I to postrzeganie boli, ale także wyzwala, bo gdy się to dostrzega, nie da się już udawać. Nie da się już akceptować minimum. Nie da się już tolerować bycia ignorowanym, przerywanym, uciszanym. Coś wewnątrz zaczyna budzić odrazę. Na wszystko, co pomniejsza, na wszystko, co ściska, na wszystko, co opróżnia. I nawet jeśli jeszcze nie wie się, co z tym zrobić, coś już zaczęło się zmieniać. Bo dostrzec to zawsze początek zmiany. Nawet jeśli powolnej, nawet jeśli zagmatwanej, nawet jeśli bez klarowności. Dusza zaczyna się poruszać, nawet w milczeniu, nawet w chaosie. I nie potrzebuje publiczności do tego, nie potrzebuje braw, nie potrzebuje kogoś, kto to zatwierdza. Wolność zaczyna się w środku. W momencie, w którym przestaje się tolerować życie w milczeniu, nawet jeśli jeszcze nie ma się odwagi, by mówić, ale już nie da się więcej połykać. A od tego momentu nie ma już powrotu, można nawet nadal udawać na zewnątrz, ale wewnętrznie coś już nie poddaje się więcej. Zaczyna się mówić nie tam, gdzie wcześniej się uśmiechano. Zaczyna się wychodzić z miejsc, które wcześniej wydawały się obowiązkowe. Zaczyna się oddalać od ludzi, którzy nie słuchają, nawet gdy krzyk przychodzi z oczu. I to może przerażać. Może wywoływać poczucie winy. Może wydawać się dziwne. Ale to nie jest słabość. To siła, która w końcu znalazła ujście. Nie chodzi o utratę kontroli. To pozostawienie w spokoju tego, co nigdy nie powinno być tłumione. I gdy to się dzieje, nawet bez hałasu, dusza oddycha. Po raz pierwszy od dłuższego czasu oddycha. Bez poczucia winy, bez pośpiechu, bez maski. I to już zmienia wszystko, bo gdy dusza oddycha, ciało się relaksuje. Głos znajduje przestrzeń, spojrzenie staje się pewniejsze. I to nie jest całkowite uzdrowienie, ale to jest początek, a każdy początek to zerwanie z wszystkim, co już nie pasuje, z wszystkim, co dusi, z wszystkim, co zmusza do dopasowania się do formy, która nigdy nie pasowała. Od teraz nie chce się już tylko przetrwać. Chce się żyć. Żyć z obecnością, z prawdą, z przestrzenią, by czuć to, co trzeba poczuć. Nie ma znaczenia, czy inni rozumieją. Nie ma znaczenia, czy zabrzmi to dziwnie. To, co się liczy, to już nie można dalej milczeć. Bo życie, które się pragnie, nie współgra z wymuszonym milczeniem, nie współgra z przerywanymi zdaniami, nie współgra z lękiem przed przeszkadzaniem. I może być tak, że głos jeszcze nie wyjdzie wyraźnie. Może być, że ciało czasem jeszcze się zawaha. Może być, że odruch ukrycia się jeszcze się pojawi, ale coś już stało się wewnętrzną prawdą. Kto za długo milczy, ten choruje. I już nie jest się gotowym płacić tej ceny. Jeśli cię to dotknęło, podziel się. Skomentuj temat, zapisz się do kanału i zostaw lajka teraz.